Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj dzięki uprzejmości C D Projekt Red przedstawię Wam kartę, która zawita do nas w dodatku Krwawa Klątwa. Jest to Bruxa, karta klasowa dla potworów o sile dwa. Jej koszt werbunku wynosi cztery punkty, no i na rozmieszczenie pozwala nam zadanie dwóch punktów obrażeń wybranej jednostce. Na zdolności śmiertelnego ciosu daje sobie pokrzepienie, no i jeżeli ktoś nie wie, to śmiertelny cios aktywuje się w momencie, kiedy uda nam się zabić jakąś jednostkę. Karta szczerze mówiąc ciekawa, bo przy jej wystawieniu zyskujemy cztery punkty, no co jest akurat dość oczywistą liczbą jak na kartę o koszcie werbunku cztery, ale kiedy uda nam się zabić jakąś jednostkę, dostaje ona pokrzepienie. Porównawczo karta przypomina Archespora przed zmianami, tamten jednak okazał się niezbalansowany i był idealnym kandydatem do zmian, jednak w przypadku tej karty, e, wydaje mi się, że może być troszeczkę inaczej. No bo zacznijmy od tego, że w odróżnieniu od wyżej wymienionego Archespora, tym razem to my wybieramy, którą kartę uderzymy. Oczywiście jej dużym minusem jest to, że pokrzepienie dostaje tylko jeżeli zabije kartę wroga, no ale tu mi się wydaje, że raczej zabicie karty wroga nie powinno być problemem, bo jeżeli wejdziemy sobie chociażby na grę rankingową, tak naprawdę mamy wysyp kart za jeden siły albo dwa siły. Także prędzej czy później znajdzie gdzieś tam cel, który może sobie rozbić i dostanie to pokrzepienie. Jeżeli chodzi o jej miejsce w talii potworów, no to trudno mi powiedzieć, czy gdzieś się pojawi, no ale wydaje mi się, że karta jest na tyle dobra, że prędzej czy później raczej gdzieś ją tam będziemy widywali. Można powiedzieć, że na sto procent ta karta wygryzie watachę z każdej talii potworów i wskoczy na jej miejsce. Spodoba się ona również graczom starego Archespora chyba z wiadomych powodów. Tymczasem to by było na tyle. Jeszcze raz ogromne podziękowanie dla C D Projekt Red za udostępnienie mi tej karty. Także dziękuję, cześć, elo, na razie, piona.